Z nami Arkadiusz Tańcula, witam serdecznie.
Dzień dobry, siemanko, cześć.
Zamaskowany w okularach.
Tak, Tony Stark.
Pewnie ma coś do ukrycia tam pod okularem, jakieś blizny.
Nie, nieprawda. Oglądałeś Avengers kiedyś?
Oczywiście.
No, to kto jestem?
Superman.
Nie, no nie, zepsułeś, zepsułeś, żartuję. Znaczy nie żartuję, tak, jestem Tony Stark, Iron Man, Iron Man is me.
Okej. Jak wrażenia po drugiej konferencji? Były jakieś tam trash talkingi?
Było spokojnie. No właśnie Paweł się uspokoił. W sumie to normalnie rozmawialiśmy przed konferencją, teraz też po konferencji cały czas rozmawiamy, nawet sobie zdjęcia razem robimy, relacje, więc między nami nie ma złej krwi. Próbował ją tam gdzieś znaleźć, bo jakiś stary wywiad gdzieś tam usłyszał, do którego się już dawno odniosłem. Każdy, wiecie, jak to jest, jak zaczynasz jakąś przygodę być popularny, dajesz te wywiady i czasami możesz popłynąć, powiedzieć coś głupiego i ja tak wtedy zrobiłem, ale Paweł nie wiedział, że się poprawiłem, że to wszystko sprostowałem, dlatego tak na mnie naskoczył. Teraz już nie ma między nami żadnej złej krwi, więc to będzie czysta sportowa walka.
To jest przerażające, wy się lubicie.
No to, a dlaczego mamy się nie lubić? Ja wiesz, ja mam coś takiego, że jak kogoś poznaję, to od razu darzę go sympatią, chyba że to spierdoli, no to wtedy będzie miał problem.
Okej, jak samo wygra, to spierdoli ten temat?
No nie, no to wtedy będzie musiał być rewanż, zobaczymy jeszcze, jak walka będzie wyglądała. Wiadomo, jak mnie znokautuje w 10 sekund, no to powiem mu, że no tak, wygrałeś, ale jeżeli to będzie ciężka walka, 3 rundy i będzie niejednogłośny werdykt, to będzie musiał mi dać rewanż.
Słuchaj, trochę zobaczyłyśmy, prawda, bo był ten słynny sparring z Kasjo, z Don Kasjo. Jak ci się ten jego kickboxing podobał na tym sparingu?
Wszyscy mnie o to pytają, w ogóle się raczej do tego nie staram nie odnosić, bo ja nie jestem jakimś znawcą jeszcze sportu walki, tam trenuję dopiero rok, ale gdyby tak naprawdę zliczyć dni na sali treningowej, to może z 7 miesięcy wyjdzie, bo tam miałem kontuzję 2 miesiące i koronawirus miesiąc, w którym kompletnie nic nie robiłem, ale no co tam się rzucało w oczy? No ta kondycja, tak, że tam naprawdę już był zadoszany w drugiej rundzie cały czas na wstecznym, ale też nie ma co oceniać, tak jak powiedziałem na konferencji. Słuchajcie, oni umówili się na K1 chyba, a tutaj brakowało jeszcze i zapasów, i parteru. Chciałbym przypomnieć, że trenuję w klubie, który nazywa się Grappling Kraków, jak sama nazwa wskazuje, no, to wiecie, co się tam robi na grapplingu, czego się uczy.
Przytulacie się.
No, na przykład, ale to nie jest miłe i przyjemne przytulanie się. Zresztą można to zobaczyć po kalafiorach na moich uszach.
Brawo, dorobiłeś się, pięknie.
Już tak patrz, jak zobaczycie równo, patrzcie, to mi odstaje, bo tu kalafior jest w drugą stronę, a tu jest tak się zrobił kalafior, że mi je do środka. No i mam już krzywe uszy, ale nie będę robić operacji, wiecie, teraz wychodzę na miasto, to ochroniarze się patrzą, o kurwa, trzeba uważać na niego, dwójka, niech go obserwuje, co on tam robi.
Czyli faceci już zauważyli, chłopaki zauważyli, a dziewczyny też reagują z sympatią?
Właśnie powoli chyba w Polsce dopiero to się zaczyna, że, bo nie wiedzą nigdy dziewczyny to, co ci stało w ucho? A ja mówię, kurwa, bo to od walk, od jakich walk? No walczysz, walczysz, wow! No i wtedy już jest, wiesz, zwróć uwagę, co ty masz z tym uchem, nie tak? I opowiadasz historię, że jesteś zawodnikiem, walczysz, no wow, no już jest twoja. Słuchajcie, tak?
Wiemy co robić, wiemy co robić, trzeba iść na zapasy.
Tak, teraz ja się bardzo z tego cieszę, że sporty walki, zresztą sam się do tego też przyczyniam, cały czas staram się promować MMA w Polsce, że sporty walki idą cały czas do przodu, coraz bardziej popularne, każdy teraz się chce wbić, słuchaj, zaraz, ja już się nie mogę doczekać i to się pewnie nastąpi. Adam Małysz też w końcu przyjdzie i wejdzie do tego oktagonu, bo tak się zawsze śmiali wszyscy, że dla Najmana, w sumie dlaczego nie, Najman pewnie 156. walka pożegnalna, może akurat wtedy będzie z Małyszem.
Nie, ja słyszałem o walce Małysz Ibisz.
O, to by była, ale Ibisz to może jeszcze sobie poczekać, bo słuchajcie, on czym starszy, tym jest młodszy, więc nawet za 30 lat będzie wyglądał tak samo.
No właśnie, jak on to robi, trzeba mu geny sprawdzić.
<laughs> Bo no ja nie wiem właśnie, jak on to robi, bo słuchajcie, ja mam 3 dychy, a wyglądam na 40, no ale...
No, 45 bym powiedział.
Wiesz co, dzięki. Ostatni wywiad dla was. Serio.
Dzięki, dzięki. Kurde, jak ci się mówi prawdę, to słabo reagujesz.
To jest prawda? Wyglądam na 45? Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, na ile lat wyglądam. Czekajcie, obrócę się tak. No, dobra.
Iron Man, Iron Man. Słuchaj, no co, walka cię czeka. Powiem ci, no tak ciężko coś pytać w ogóle, bo może tak, rozmawiałem z Pawłem, on się spodziewa, że będziesz wchodził w nogi, także spodziewa się tego twojej tej gry grapplerskiej. Żadna przeszkoda.
Dobrze, spodziewa, tak.
Okej, bo wiesz, parter parterem, a sprowadzenie to sprowadzenie, tak? Sprowadzenia ci dobrze idą?
Ale to chcesz teraz, żebym ci opowiedział swój game plan na walkę i teraz sprzedasz Pawłowi, albo on to będzie oglądał.
Oczywiście!
Nie, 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 nie. Dobrze mi idą, trenuję naprawdę ciężko. Przykładam się zarówno do zapasów, jak i do parteru, ale też do stójki. Ostatnie tygodnie praktycznie napierdzielamy większość stójki właśnie po to, żeby może zaskoczyć mojego przeciwnika. I teraz nie wiesz, czy powiedziałem prawdę, czy okłamałem, żeby go zmylić. I może skończymy w stójce. W ogóle wiecie, no to jest dla zawodnika, myślę, taka wisienka na torcie, wygrać przez nokaut, przez uderzenie. No i chyba tak samo dla oglądających, dla widzów, to fajniej się ogląda, jak są nokauty, jak te ciosy tam są zadawane, stójka, nie jakieś przytulanie. Zresztą na przykład Szewcowaty, mój kolega, ma tutaj Legnica się nie tuli, czyli po prostu no, twierdzi, że zapasy nie są męskie, czy... A by się zdziwił, zapasy są bardzo męskie.
Trochę szkoda, że szewcu odpadł z tej gali.
Strasznie szkoda, strasznie mi go szkoda, bo on naprawdę jeździł po całej Polsce na obozy, wydał troszeczkę pieniędzy na to wszystko, czasu poświęcił, ale inaczej, tak naprawdę zainwestował to w siebie i te umiejętności na pewno na przyszłość mu się przydadzą, więc nic straconego.
Okej. Na koniec chciałem cię zapytać, bo rozmawialiśmy ostatnio, mieliśmy okazję o tej twojej działalności politycznej, także wszedłeś w partię, ale nie będę cię pytał o Konfederację, tak, o to, co robisz. Natomiast w internecie ostatnio głośno jest o takiej partii nowej VIP, czy może jakiejś organizacji VIP, słyszałeś o tym?
Wiesz co, słyszałem gdzieś tam na TikToku, bo też jestem TikTokerem, zapraszam na mój kanał. Stary taki TikToker, co taki stary chłop na TikToku robi, jak ja.
I słuchaj, ja nie wiem, czy to jest na bekę, czy to jest naprawdę?
Właśnie też się zastanawiam, syn mi o tym powiedział, zacząłem patrzeć na to. Trudno mi powiedzieć, bo oni niby celują w ludzi, którzy dopiero za 3 lata będą mieli 18 lat, więc może ten styl taki zabawowy, może jest na poważnie, nie mam za bladego pojęcia.
No zobaczymy wszystko pewnie, jak to wyjdzie. No za 3 lata są wybory parlamentarne, więc wtedy będziemy wiedzieć. Może to jest po prostu jakaś beka. Zasięgi mają naprawdę dobre. Nie wiem, jaki mają program polityczny, bo nie czytałem, nie byłem, ale wejdę z ciekawości dzisiaj, powiem ci i to zobaczę.
Powiem ci, że tak, oni nie mają właściwie programu politycznego, mają go ujawniać przez całe 3 lata. Mówią coś tam o jakichś związkach koleżeńskich, o tym, żeby walczyć z hejtem w szkole. Mają takie, wiesz, takie postulaty, no trochę mało jeszcze poważne, tak? Ale to podobno ma się rozwijać. No. Byłem ciekawy, czy jesteś na bieżąco z tym.
Znaczy widziałem to, tak, widziałem tę reklamę, bo to się wyświetla cały czas, gdzieś tam na tym TikToku właśnie szczególnie i tam nawet mają po milion lajków, właśnie zastanawiam, jak to jest możliwe, oni mają dopiero 3 filmiki, milion, ale nie wiem w ogóle, kim są ci ludzie, którzy to tworzą, to pewnie jacyś są youtuberzy znani, nie?
Tak, to byli komicy, wiele lat tworzyli kanał taki właśnie z komediami, z prześmiewczy, a teraz niby są poważni, ale powiem ci, że <laughs> jak na to patrzę, to wydaje mi się to dalej być komedią.
Ale słuchaj, była raz w historii Polski taka rzecz, partia Przyjaciół Piwa, tak? I dostali się normalnie na bekę, więc czemu nie? Może akurat, może z tego coś fajnego wyjdzie. Słuchajcie, chłopaki, jak macie naprawdę prawdziwy program jakiś polityczny i chcecie z czymś walczyć, możecie się do mnie uderzyć, ja chcę zmienić Polskę. Więc czemu nie? Może u was. Nie, no na razie Konfederację, mam Konfederację z najbliżej moich poglądów politycznych, co prawda wiadomo, nigdy nie ma partii, która idealnie pasuje do człowieka, dlatego też niektóre rzeczy mi tam nie pasują, ale w większości się z tym zgadzam. Przede wszystkim chodzi o gospodarkę wolnorynkową, to jest najważniejsze dla mnie, jestem przedsiębiorcą i wkurwia mnie te miliony podatków, citów, pitów i pierdół. Słuchajcie, to są po prostu jaja.
Teraz mi przyszło takie hasło chyba, które jest największe i najważniejsze. Wprowadzimy internet do Sejmu. Mówi coś to hasło?
No, znaczy co?
Wprowadzimy internet do Sejmu. Nie wiem do końca, co to ma znaczyć. W sensie, nie wiem, że internautów jakby...
Może internauci się nie interesują polityką i teraz ich chcą wprowadzić do tego Sejmu. No to bardzo fajnie, właśnie mnie to bardzo wkurwia i irytuje, że młodzi ludzie w ogóle nie interesują się tym, co się w kraju dzieje. Nie mają pojęcia, skąd się biorą rzeczy, nie mają pojęcia, skąd się bierze budżet, z czego się składa w ogóle budżet państwa, nie mają takich podstawowej wiedzy, nie mają wiedzy, na co idą pieniądze z VAT-u, na co idą pieniądze z PIT-u, skąd się bierze 500+. Oni myślą, że to jest, nie wiem, finansowane z prywatnych pieniędzy partii rządzącej.
Tak, a nasz dług publiczny to już jest 1,5 biliona i oni będą to spłacać.
No ale oni o tym nie wiedzą, a to ty myślisz, że on o tym, jeden z drugim młodym na YouTubie się tym interesują i o tym wiedzą właśnie dlatego fajnie, niech prowadzą tych młodych ludzi do polityki, niech zobaczą, jak to wygląda, niech zobaczą, co się dzieje z tym krajem. Ja mam 30 lat i no, interesuję się polityką od jakichś 3 może, ale teraz naprawdę się wkurwiam coraz bardziej, jak widzę, co się dzieje, prowadząc kolejną działalność, kolejną, bo tam otworzyłem, nie wiem, którąś spółkę i muszę płacić któryś raz, słuchajcie, zdrowotne, samego ZUS-u to ja płacę już 3000, kurwa, a jak złamałem rękę, jak musiałem zrobić przepuklinę, to musiałem prywatnie iść do lekarza, więc to są po prostu jaja i dopóki Dopóki nie uderzy to w takiego jednego czy drugiego, to wtedy nie będzie w ogóle sobie zdawał sprawy, co się w tym kraju dzieje. Kurczę, się rozgadałem nie na taki temat jak trzeba. Tutaj są wesołe rzeczy, słuchajcie, śmieszne, a nie jakieś polityce. Nie rozmawiamy o polityce.
Powiedz, kiedy do kraju zaprosisz Arnolda Schwarzeneggera, twojego idola?
Tu mam go wydzieranego, bardzo chciałbym się z nim spotkać, może go kiedyś złapę. Mój kolega Maciek Zamysłowski był, słuchaj, w Stanach i był tam na siłowni i go spotkał, rozumiesz? Marzenie, nie? No ale myślę, że pewnie kiedyś go zobaczę. Mam taki plan na dalszy etap mojego życia powyżej 35 roku życia, że uderzam do Stanów. Zobaczymy, jak to będzie.
Dzięki serdeczne, I'll be back.
Yes. Hasta la vista, baby.